I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing.
Po miłym spędzonym popołudniu z Łukaszem, Iwona decyduje się, aby spędzić z nim wieczór. Dziewczyna świetnie czuje się w jego towarzystwie i przynajmniej nie myśli o Wojtku. Chłopak z samego ranka pojawia się w domu ekipy, słodką niespodzianką dla swojej sympatii. Gdy Kasia dowiaduje się, że jej przyjaciółka spędza czas jej niedoszłym, jest wściekła. Zarębskiej jest trudno pogodzić się z tym, iż Łukasz randkuje z Lisicą. Dziewczyna postanawia działać. W tym celu umawia się na spotkanie z Iwoną. Musi z nią natychmiast porozmawiać. Podczas pogaduszek Kasia wyznaje Iwonie, że jest zazdrosna o Łukasza i że go kocha. Iwona nie wie, co ma zrobić w tej sytuacji, ponieważ bardzo polubiła chłopaka, a nie chce stawać między młotem a kowadłem. Nie ma innego wyjścia, jak zakończyć ich znajomość. Po spotkaniu z Kasią spotyka się z Łukaszem. Wyznaje mu, iż nadal myśli o Wojtku i że to koniec ich znajomości. Na dziś miałem inny odcinek, no ale dodam go jutro. Normalnie czuję się ukontentowany, bo na kogo wyszło? Na moje. Kto miał rację? Oczywiście, że ja. Wiecie, co najbardziej mnie zastanawia? Skoro Łukasz polubił Iwonę, to jeśli Kaśka będzie chciała do niego wrócić, to czy poleci na nią, czy oleje jej zaloty? Mi się wydaje, że ją odrzuci, chociaż mogę się mylić. Jak mnie pamięć nie myli, to Kacha ma męża. Jeśli się mylę, proszę mnie poprawić. To po jakiego kija wychodziła za niego, skoro tak łatwo zakochuje się, wchodzi w romanse i tak dalej? Po co Witkowi zawracała ogon? Dla kasy? Nie chcę nic mówić, lecz wydaje mi się, iż z Kaśki robią drugą Zuzę bądź Lenę. W zasadzie trudno mi określić, do której ją bardziej upodobniają. Może do jednej i drugiej. Pewnie zaraz zacznie się i będziecie jej bronić. Natomiast ja uważam, że jeśli nie mamy pozamykanych spraw z przeszłości, to lepiej nikomu nie zawracać głowy, bo później właśnie tak to będzie wyglądało. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz kocham, a przypnę ci serduszko i daj znać w komentarzu, czy Kasia wróci do Łukasza?